Witajcie! Ostatnio zauważyłem, że Wam się bardzo spodobał kawał w ostatnim odcinku. Jeśli będziecie chcieli go odsłuchać, to na końcu będzie link do tego filmu. A dzisiaj też będzie ciekawy kawał, dowcip o dziennikarz pyta amerykańskiego miliardera, co leży u podstaw pańskich sukcesów. Wychodzę z założenia, że pieniądze nie mają znaczenia, liczy się tylko praca. I mając to przekonanie, od razu stał się pan bogaty? Nie, dopiero w chwili, gdy przekonałem o tym tysiące moich pracowników. Jak się wam podoba kawał? Dajcie znać w komentarzu. Że przechodzimy teraz do rzeczy. Dzisiaj porozmawiamy o afiliacji. Co to takiego, czy można dużo na tym zarobić? Co to jest w ogóle ta afiliacja? Co to takiego jest ta afiliacja? A więc afiliacja jest to promowanie danej marki na naszym kanale, bądź karcie społecznościowym, czy naszych mediach społecznościowych. Jak widzieliście, ja promowałem jedną markę, która przyniosła nawet spory dochód. Na afiliacji może korzystać każdy, mały kanał czy duży. Nie potrzeba spełniać tysiąca subskrypcji i tam cztery tysiące godzin oglądalności, żeby uczestniczyć w programie. Ja znalazłem taki ciekawy program, bo polska firma zajmuje się tym, można tam wyszukać swoje marki podporządkowane do swojego kanału i promować jej produkty. Oczywiście umieszczać te linki afiliacyjne w opisach filmu czy na karcie społecznościowej. Dzięki temu, jak ktoś kliknie i zakupi dany produkt czy daną rzecz, nam, my mamy z tego prowizję od sprzedaży. To od nas zależy, jaką markę będziemy promować. Wiadomo, najlepiej dobrać do swojego kontentu, żeby mieć jak najlepsze zarobki. Czy można dużo zarobić, czy mało, zaraz przejdziemy do tego. Jak widzicie, tutaj mamy panel, programy partnerskie, raport statystyk, środki do wypłat, linki afiliacyjne, widgety, kody i promocje, banery, web sklep zaawansowane, także jest tu dużo opcji, na których można się skupić. Ja należę do kilku programów, bo tu jak wiadomo nie potrzeba, można mieć kilka, można mieć jeden lub więcej. I moje statystyki, jak widzicie, tutaj mam już obecnie na chwilę dzisiejszą dziewięć osób. dziewięć osób dokonało, to mógł powiedzieć, zakupu za sumę sto osiem złotych, sto osiem złotych i sto osiem złotych prowizji jest dla mnie. Oczywiście jest oczekujące, żeby zatwierdzili to. Gdy zaakceptują, powoli zacznie spływać. Jak widzicie, już mam tu dwadzieścia cztery złote zaakceptowane. Teraz przejdźmy do raportu akcji. O, tu wyświetla się datę, kiedy było zaakceptowane i ile programów. Tu po lewej, jak widzicie, ja korzystam z kilku, z kilku programów. Na chwilę obecną mam ich siedem. Tu macie kliknięcia, ile osób klikło w link, także najlepszy program dziewięćdziesiąt pięć, z czego dziewięć transakcji wyszło na kwotę dla mnie sto osiem złotych. Tutaj mam kolejną kliknięcia dwadzieścia dwa. Niestety tych transakcji nie było wcale, bo to jak wiecie, akurat wrzuciłem posta odnośnie biżuterii. Biżuteria na moim kanale się nie sprzedaje. Jakbyście chcieli biżuterię, to poszukajcie kartę społeczność i tam jest wrzucony post. Fajne też upusty mają na biżuterii, ale u mnie na moim kanale się nie sprzedaje. Mam jeszcze inne, którego jeszcze nie wrzuciłem, to zero jest.
Tutaj też, też taki słaby program trzy mi wyhaczył, ale żadnej transakcji. Następny program osiemnaście, też zero transakcji. Wyhaczył i kolejny mi wyhaczył trzydzieści siedem, też zero transakcji. Następny trzy, też zero transakcji. Jak widać, kliknięć było sto osiemdziesiąt, sto siedemdziesiąt osiem wszystkich, dziewięć transakcji, których otrzymam zapłatę na kwotę sto osiem złotych. Czy to dużo, czy to mało? No jak sami widzieliście na filmiku, tam w groszowych sprawach było pieniądze, a tutaj za transakcję mam sto osiem złotych. Jak wiecie, każdy partner ma, każdy ten, marka ma swoją czas, jaki tam dają na te ciasteczka cookies, czy jakie tam ciasteczka, bo to kurczę po tych ciasteczkach za kliknięcie się liczy i mają tam trzydzieści dni od kliknięcia w link na zakup. Jeśli ktoś zakupi jakąś daną rzecz, wtedy nam przychodzą pieniążki, tak? Partnerskie można sobie wyszukać dowolne programy. Każdy program ma, yy, o tu cookies trzydzieści dni, można kliknąć szczegóły i stawki, model rozliczeń. Każdy program ma inną stawkę i w zależności co promujemy, to taki procent ze stawki dostajemy. Tutaj ładnie wypisane, z każdej dziedziny są tu jakieś yy, te marki, począwszy od sklepów budowlanych, poprzez narzędzia, yy, jak widzicie biżuterię, książki i różne artykuły, co możemy promować u siebie. Bardzo przejrzysty panel w języku polskim. Tutaj mamy linki afiliacyjne, wystarczy je skopiować, umieścić na własnej stronie. Różne kody, promocje są, można wrzucać. Także jeśli się ktoś jeszcze zastanawia, czy skorzystać z takiego programu, powiem tak, rejestracja jest dobrowolna i nie potrzeba wnosić żadnych opłat, to my promujemy inne marki na swoim kanale. My za to nic nie płacimy. Możecie sami spróbować, zobaczyć, jakie to proste. Sam nie sądziłem, że to jest takie proste. A czy mało, czy dużo zarobić, to już sami sobie ocencie. Z polecania, kurczę, ponad sto złotych. I to codziennie spływa. Codziennie kapie. Powolutku, powolutku. Również można do starych filmów powrzucać te linki afiliacyjne, które idą. Co sądzicie o takim zarobku? Dajcie znać w komentarzu. Podzielcie się również, czy kurczę zaczęliście też z tym zarabiać, jak wam idzie. Trzymajcie się, do następnego razu. Pozdrawiam.